Siema, zaczynajmy z tej strony Majuubi, zapraszam was na kolejny odcinek Wiedźmin Dziki Gon, Wiedźmin trzy i chyba już pomału kończymy tą grę, musimy gdzieś wyruszyć i wyruszymy na, żeby zabić Imhyra, tak? On bodajże tak się nazywał.
W drogę.
Oczywiście, kurde, te słuchawki przeklęte za każdym razem to samo.
Po bitwie w Kaer Morhen, która nieomal zakończyła się śmiercią wszystkich obrońców, Ciri zaczęła myśleć o zemście na dowódcach Dzikiego Gonu.
O!
Pewnej nocy obudziła Geralta i przekonała go do wyprawy do Velen. Ciri wiedziała, że na szczycie Łysej Góry spotka Imleritha.
Imleritha, no właśnie, Imhir to był chyba ktoś inny. A swoją drogą ona mnie nie przekonała, ona po prostu zadała mi, powiedziała mi, ej, wiesz co, on tam jest, idziemy? A ja powiedziałem, spoko, idziemy, czemu nie? Skoro możemy go zabić, robimy to. No i chyba już jesteśmy gdzieś w tej okolicy. Pięć dni później. Jak to jest możliwe, że to wszystko tak długo trwa? Ciri, ja nie wiem, czy ty ogarniasz ten motyw, ale jest coś takiego jak szybka podróż. I mogliśmy to zrobić naprawdę, naprawdę szybciej. Czy to jest ta góra? Czy ja tam już kiedyś nie byłem? Mam wrażenie, że ja już kiedyś byłem przy takim dziwnym drzewie. Ale mogę się mylić. Bo mylić się jest rzeczą ludzką. <laughs> Kurczę, kurczę, dawaj Ciri. Zrobimy dymy. Będzie rozpierdziel?
Słyszałam, jak w obrońcach rozmawiali o tym miejscu. Ard Cerbin, dom pań lasu. Chłopi bali się tego miejsca, a baron uważał, że panie lasu są bajką dla niegrzecznych dzieci. Swoją drogą, ciekawe co u niego.
Nie żyje.
Nie żyje. Powiesił się po śmierci żony. Jego córka jest w Novigradzie.
Ha.
Szkoda.
Dobra, ruszajmy.
Mówmy, co mamy do zrobienia.
Musimy wejść na szczyt góry i znaleźć Imleritha.
Dobra, Imlerith, gdzie jesteś?
Chłopi z Velen nazywają tę noc świętem darów. Nie wiem dlaczego.
Nie, może coś dostają. Możemy już iść, biec.
Awalach mówił, że słabością Imleritha jest próżność.
Próżność?
Hmm.
Stara się wywrzeć wrażenie na przeciwniku. Ten drugi, Karantir, jest za to skryty i pragmatyczny. Zresztą nie dziwota. Był uczniem Awalacha.
Ty, Ciri, jak ty tak szybko chodzisz? Czy jestem przeciążony? Nie. To czemu ja nie mogę iść szybciej? To jest jakieś oszustwo.
Nie.
Co?
Białowłosy służył kiedyś paniom.
Kiedy to obcy?
Chwila, ja służy...
Odejdą.
No, no, no...
Ale...
Przyszli na święto, nie godzi się odmawiać im gościny.
No służyłem, ale w sumie przez bardzo krótką chwilę, nie?
Nie przyszliśmy świętować. Chcemy dostać się na szczyt góry.
Temu jakie rogi wyrosły.
<laughs> Nie przejdziecie przez bramę. Ale tam dalej są ogniska, dosiądźcie się, jadła i napitku nie zabraknie. Być może w tym roku panie zejdą do nas i będziecie mogli je zobaczyć.
No ja już się w sumie chyba widziałem.
E, dosiądziemy się do ogniska, na nas już czas. Lecimy dalej.
Dziękujemy za zaproszenie do ogniska, ale na nas już czas.
Chcecie ujrzeć panie? Też mam nadzieję zobaczyć, zanim umrę. Idźcie wyżej i stańcie przed starą Teklą. Ona zdecyduje, czy jesteście godni.
Tak zrobimy. Bywaj.
No dobra. E, tutaj ja wiem, że teraz już to tak mocno pcha mnie, ale, ale... O, chwila, to jest jakiś pan Kowal, siemanku gościu. Masz mi coś do sprzedania fajnego? Pokaż mi swoje towary.
Pokaż mi swoje towary.
Ja wiem, że tutaj trochę tak to cisnę. Wow, czemu tego nie mogę pozakładać? To są jakieś takie super mega miecze. Wymagany poziom trzydziesty. Ja mam dwudziesty dziewiąty. No prawie trzydziesty, niewiele mi brakuje. A to jest jakiś srebrny? Srebrny, jedno puste gniazdo. No ja mam aktualnie ze trzy tam. I to mi się nie opłaca. A... Tutaj też jeden, jedno, jedno, wszędzie jedno gniazdo. To w ogóle nie ma sensu. Dobra. Gościu. Elo. Jeszcze mamy to rzemiosło. Mogę usunąć ulepszenie. Uuu, no właśnie, czekaj, czekaj, czy... Bo on ma tutaj chyba jakieś glify, ale czy ma te duże takie, zarąbiste, które dodają mi więcej energii? Pomniejszy glif, pomniejszy. Kurde. Ja nie chcę nic, co mnie pomniejsza, chcę, chcę coś, co mnie wzmocni. Dobra, bywaj.
Bywaj.
Eee, wiem, że tutaj teraz to tak cisnę, ale jestem ciekawy zakończenia tej historii. Ja już byłem nakręcony na to, że tam już się zakończy, a gra mnie trochę zrobiła w jajo i teraz muszę biegać, zabić tego Imle, Imlira, czy jak on tam się zwie. A też Wiedźmini nie mają czasu na to, żeby siadać sobie przy ognisku i się delektować jakimś tam żarciem.
Popatrz, dziecko.
To Bożątko.
Czy to jest Janeczek właśnie.
Znam je. Ma na imię Janek.
I...
A niech mnie, wróciłeś.
Więc wiecie, mam...
I widzę, że znalazłeś swoją dziewuchę.
Moim priorytetem jest teraz zabić tego gościa.
Jestem Janek. Poznaliśmy się już dosyć <laughs> jednostronnie, bo biegłaś przede mną, a ja... No to długa historia.
Na mnie mówią Ciri. Miło cię poznać.
Co u ciebie?
Wszyscy zdrowi, dziękuję. Co was tu sprowadza?
Dobra, szukamy drogi na szczyt góry.
Zmierzamy na szczyt góry. Możesz nam jakoś pomóc?
Chciałbym wam to odradzić, ale pewnie próżny trud. Dziewucha jest tak samo uparta jak ty, prawda?
Oj, o ile nie bardziej.
Jeszcze bardziej.
Właśnie.
No właśnie.
I to jest problem.
Droga na szczyt zaczyna się tam, za bramą, a klucz do bramy ma tylko stara Tekla. Nie dostaniecie go, więc lepiej zawrócić.
Nie, wyluzuj, Janeczku. Dlaczego nie dostaniemy klucza?
Dlaczego uważasz, że nie dostaniemy klucza?
O rany, gorzej niż z dziećmi.
Na szczyt góry wpuszczają najwyżej trzy osoby. Tylko pięknych młodzieńców lub gładkie dziewuchy. Dostają klucz, mogą otworzyć bramę i pójść na spotkanie z wiedźmami.
Mnie niczego nie brakuje.
Ale on jest stary i brzydki. Jaki z niego pożytek?
Potrafię znaleźć zaginiony głos.
Więc idź i poszukaj głosu rozsądku. Powie ci, żebyś zawrócił, bo z wiedźmami nie ma żartów.
Dobra, czyli rozumiem, że tylko Ciri tam wejdzie i Ciri będzie musiała
Musimy dotrzeć na szczyt.
W takim razie przekonaj się Tekle.
zabić tego gościa.
Jest ślepa, ale nie da się jej oszukać.
Aha, to jeszcze lepiej.
Nie będziemy próbowali wykrętu.
Ona siedzi tam, w namiocie. Powodzenia. Mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy.
Jeżeli mam być szczery, ja też. Janeczek jest jedną z najprzyjemniejszych postaci, jakie tutaj spotkaliśmy.
Słońce zaszło, słowik umilkł, światło już.
I ten piękny głos. Dobra, chodź tu, stara Teklo. Gdzie jest Tekla? Dobra, gościu. Wow, tutaj jaka kolejka do jedzenia. E, elo Tekla.
Rozpogadza się.
Gdzie ona jest? Tam jej pospadały talerze, jakieś miski.
Hmm, kto to? Podejdź tu, dziewczyno, no dalej.
I ona ma taką bliznę w kształcie czaszki na policzku. Ale w sumie, jeżeli ona dostanie klucz, to Geralt może po prostu pójść z nią, nie?
Tak, jaka ona jest?
To nie powinien być jakiś problem.
Wąskie biodra, błyszczące oczy. Charakterniczka.
Miałaś kiedyś mężczyznę? Hmm, nieważne, już wiem. Wybieram cię, dziewczyno.
Co?
Tej nocy ujrzysz panie.
Hehe, easy. Dobra.
Ciri?
Świetnie. Kto nie chciałby spotkać się z paniami? Mój towarzysz idzie razem ze mną.
<laughs> Co też kot przyniósł?
No, sprawdźmy.
Jest siwy i żylasty. Jedna blizna. Ma żmijowe oczy.
Tak, cuchnie zakrzepłą posoką i trupem. Na dodatek jest stary i bezpłodny.
Ty! Dobra jest.
Odrzucam cię, odmieńcze. Dziewczyna pójdzie na szczyt sama.
Pozory mylą, nadam się.
Źle mnie oceniła. Nie gadajcie mi gorzej od innych.
Hehe, co, weźmiemy ją ten? Przekonamy na sposób Geralda?
Dziewczyno?
Jest sprawniejszy niż młodzik. Śmierdzi trupem, bo zabija potwory. I zabija każdego, kto stanie mu na drodze do celu.
Może się myliłam. Może jest w nim życie. Stary zwyczaj pozwala odwołać się od mojego wyroku, jeśli uważasz, że podołasz wyzwaniu.
No jacha, że podołam. Lecimy w to.
Przyjmuję wyzwanie.
<laughs> Chodź.
Ty, ale ja nie będę musiał chyba z nią niczego ten teges, nie? Tam jakieś powypychane, dziwne stworzenia. What the hell? Mam tam skoczyć?
Przyjrzyj się. Oto moneta z dawnych czasów. Na rewersie płonie falka, dlatego nazywają ją Orenem Mącicielki.
Okej, czekajcie, ludzie. Ludzie, ludzie, ludzie. Pauza. Dobra, chwilę, muszę coś zobaczyć. Czy mi, kurde... Właśnie, kurczaki.
Przynieś mi tę monetę.
Widzicie to? Tutaj to? To jest niefajne. Trzeba to naprawić. I to już. Bęk? Naprawione? No kurde, naprawione, ale w takim razie jeszcze jedna przerwa. No, dobra, można płynąć dalej. Dobra, podnieś, co tu jest? Przepowiednie jakieś tam.
Coś się zdarzy. Coś się zdarzy.
Coś się zdarzy? Babko. Uuu. Dobra, no to nurkujemy. Boże, jak ja kocham to nurkowanie. O kurde, patrzcie! Ostatnio dostałem zajebisty tip, że mogę robić tak. Bęk. Bęk. <laughs> Easy. Dobra. Czas płynąć przed siebie. Eee, szybkie pływanie. Wciśnięcie L. To jest ta moneta? Dobra. Zwijamy się stąd. Wynurz się. Dostałem tipa, że normalnie można strzelać pod wodą z cholernej kuszy. Czajcie to? Ja myślałem, że tutaj w ogóle nie mam żadnej opcji się bronienia. Heh. Wow. A tutaj się okazuje, że ja po prostu wystarczyło, że strzeliłbym ze dwa razy z kuszy i już jest git. Dobra, Geralt, wyłaź. Nie nurkuj. Wyskocz z tej wody. Stary. Gościu, no. Wy też mieliście problem z wychodzeniem z wody. Wow! Co to jest? Elo! Bies jakiś. Uj! O ty gościu. No chodź. Bies jest niebezpieczny. I ciach. A nie powinno być jakoś mega ciężko. Jeszcze go ogniem potraktuję. Ha! Przytulony. Przytulony, przytulony. Gościu. Ze mną chcesz się bić? Skąd ten bies w ogóle się tutaj wziął? Taka ta próba... Właściwie ciężka. No nie powiem, że nie. Elo. Elo. Jo, dobra. Chyba zboczyłem ze ścieżki. Chwila, chwila, ale tutaj mogę znaleźć może coś ciekawego. Chciałem sam tutaj teraz odnaleźć drogę na szczyt. Okej, to na pewno nie jest droga na szczyt. Ta gra mnie robi tak w jajo. Dobra, ale mi tutaj pokazuje, że mam iść w tą stronę, no to... Ale wcześniej pokazał, że mam zejść do jaskini, nie? Chwila, moment. Co jest? Tędy jednak? Hem.
Dobrze. Pokazało mi jeszcze inną ścieżkę. Czy ta jest prostsza? Ta gra sama nie wie, czego chce. No i tyle w temacie. Jesteśmy na miejscu. Bies pokonany. A my już możemy oddać tą monetę. Starej Tekli.
Zaczynałam się już martwić.
Elo, Tekla.
Coś się zdarzy.
Daj spokój, coś się zdarzy?
Wrócili.
Nic się nie zdarzy.
Czego chcecie?
Kilka wiedźm poubijam na górze, ale to w sumie nic takiego. Proszę bardzo.
Przyniosłem monetę z dna stawu.
Cuchnie szlamem.
No co ty?
Nic na to nie poradzę. Masz zamiar dotrzymać umowy?
Zawsze dotrzymuję słowa. Pokaż monetę odźwiernemu za bramą, a będzie wiedział, co to znaczy. Marika otworzy wam wrota, a teraz idźcie.
Kurde, a nie mogłem tu po prostu wziąć i wszystkich wybić?
Łatwo poszło.
Bo nie musiałaś nurkować w tej jaskini.
Nie no.
Ostatni spośród wybranych udadzą się teraz na...
Jesteś wiedźminem i nurkowałeś już w gorszych miejscach.
Kiedyś opowiem ci o zleceniu na Zełgę.
Oj tak, to to zdecydowanie. Uuu. Na zełga? Czym jest zełg? Ciri. Rusz tą swoją zgrabną pupę i chodź tutaj. Ja już jestem prawie u celu. No, wyznacznik wejście. Elo, zapukaj. Potrzebuję... Dobra, Ciri już jest. A tamta ma czas, widzę. Ej. Ona tu idzie? Jest, ty, ale maruchy. Marika. Oj, Mariczko, Mariczko. Dobra, trochę biegnie, trochę idzie. No, dziewczyna ewidentnie ma czas. He, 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 he. Elo. Boom! Kogo tu będziemy musieli zabić? Wygląda jak arena. Wow!
Jak cię zwą, dziewczyno?
Co to jest?
A ciebie?
Ech, nieważne jak cię zwą, na szczycie góry zostawisz swoje imię i dostaniesz nowe. Droga wolna.
No ja mam monetę, ziomeczku.
A ty?
Przeszedłem próbę i mam na to dowód. Uznajesz?
Oren mącicielki. Wyrok śmierci.
Co jest? Serio? To tak kurczę się wydarzyło? Dobra, masz tu. Fugueś, fugesie. Boże, ale byłeś prosty. Easy. I po co się spinał?
Twardy był skurczybyk.
Twardy był?
Nie traćmy czasu. Ja zajmę się Imlerithem, a ty pójdziesz zabić wiedźmę.
A miecz wchodził jak rozgrzany w masło.
Awalach mówi, że siedzą w korzeniach dębu.
Nie ma mowy. Ja idę po Imleritha.
Dobra, zagrajmy o to. Papier, kamień, nożyce.
Hehehe, co głupie ci? Do trzech? No. Jeden, jeden. Dwa, jeden dla Geralda.
Gramy jeszcze raz.
No co jeszcze raz? Nie ma czegoś takiego. Los zdecydował.
Nie ma mowy. Ja idę na górę, ty idziesz po wiedźmy.
Też mi zadanie.
Są śmiertelnie groźne.
Ej.
Uważaj na siebie.
To są wiedźmy. To są wiedźmy, one mogą cię zabić.
Ty też uważaj.
Boże. Czemu? Czemu ta Ciri jest taka uparta? Ta dziewczyna w ogóle nie ogarnia życia.
Hmm. Muszę jakoś dotrzeć na dół.
No kurczę, może tą ścieżką? I bęk! Aj, myślałem, że będę mógł tam tak fajnie wskoczyć.
Psia krew. Chyba muszę tam skoczyć.
Bez dwóch zdań. Siu! Przepraszam, co tu się właśnie wydarzyło? <laughs> Bęk, no i w górę. Wynurz się, Ciri. Płyniesz. Dawaj. Corinthius. Kurczę, ciekawe, kiedy będzie czwarta część Wiedźmina. To chciałbym sobie ograć już od samego początku, ale mam nadzieję, że będzie lepiej zbalansowany niż dodatek, jako dodatek, jako aktualizacja do tej trójki. Bo jak ja będę musiał, kurczę, nie wiem, z szesnastu komputerów składać jeden, to to nie będzie fajne. Jo, ten miecz... W ogóle... Ej, czy to są te trzy wiedźmy, które wtedy miały do nas taki wielki problem?
Jaki on był?
Tak.
Żył miłością i nie zaznał goryczy.
To są tamte trzy. Tu wyglądają o wiele lepiej niż tam. Hmm. Ciężko mi określić, jak do tego podejść. Zupa z głów? O, the hell.
Wait a minute. Co tu się dzieje? A to nie Geralt miał je załatwić, czy coś? One tak będą ze mną walczyć? No, coś tak czułem, że się pozamieniają. Zdecydowanie wolałem tamte. Dobra.
Witaj, dzieci starszej krwi.
Elo.
Wiedziałyśmy, że kiedyś wrócisz. Wciąż pamiętamy, jak smakujesz.
Koniec gadania.
Oj, oj, oj. Co ty gadasz? Tyś widziała.
Wypiję twoją.
Dobra, najpierw grubaska.
Nie będziesz to. Musimy cię ukarać.
Nie, ukarać, sama się ukaż.
Piję twoją ciepłą krew.
Ej, wiecie, że mam ciągle ten aktywator od Triss?
Byłaś niegrzeczną dziewczynką.
O ty, szepciucha. Elo, elo. Dobra, gdzie ta ostatnia? Ty! Zbieraczka. Boże, ale ta Ciri ma takie walnięcie.
Umrzesz tutaj!
Co ty? Ja nie mam zamiaru umierać. Chodź tutaj. Co jest? Czemu przestałem atakować? No i dojazd. Słabiutkie. Słabiutkie, kurde. Zero startu. Zero startu. Może gdyby zostały w tamtej postaci, oszczędziłbym je. A tak, no to tylko kupa mięcha. I to jeszcze takiego nieprzyjemnego. Naprawdę? Ciri, ty to masz rozkminy.
No! Chodź tu!
Czy one ukradły ten medalion?
Zaraza!
Ja cię dupcę. Co tu się właśnie stało?
Imlerith jest pewnie na samym szczycie góry.
Dobra. Kurde. Kurde. Gdzie mam wejść? Tam? O, tu jest jakaś ścieżka, więc po niej chyba uda mi się wydrapać. Dobra, nie wiem, jakim cudem to się stało, ale... Uuu!
Mm, magia.
Miejsce mocy.
To miejsce mocy.
Prawie znowu spadłem. Zaczerpnijmy tej energii. Zdobyłeś kolejny punkt umiejętności. Właśnie, ja te punkty umiejętności mogłem zdobywać też w taki sposób, a totalnie o tym zapomniałem. Teraz to już nawet nie jest istotne. Jak ja tu walczę z takimi kurde kozakami. My.
O, tam jakieś śmiechy, chichy. Sukuby? No, sukuby. Czy nie? To są jeszcze, jak one się nazywały? Fauny? Fau, fau, faunice. Czy jakoś tak? Czy to jest jakaś rasa, odmiana elfów, czy coś takiego? Typ chyba trochę się nagrał za bardzo w Kratosa i sobie pomalował twarz. Dobra, wypadł mi stąd. To idź stąd, wstyd mi robisz. Jeb ją kolanem. No.
Siostry powiedziały, że przyjdziesz. Widziały twoje nadejście w lustrze wody. Nie dojrzały w nim dziewczyny, ale przyszedłeś razem z nią, prawda?
No jasne, że tak.
Tak, jesteśmy tu oboje.
Gdzie jest dziewczyna?
Na dole.
To bez znaczenia.
Właśnie zabiła e, wiedźmy.
I tak jej nie zastąpisz.
Albo w międzyczasie je zabija.
W zrujnowanej twierdzy walczyłeś dzielnie, aż do końca.
Wierzę, że tak będzie i tym razem.
Czemu ta maska mu zmienia głos? Typ ma w ogóle. Modulator ma wgrany. Wow! Hehe. O kurde. Dobra. Dobra, daj sobie spokój. O gościu. Hehehe. Plecki? Lubisz plecki? Dawaj mi tu suszone owoce. Chwilę, ja bym chciał jeszcze jakiś taki może arda walniemy, co? Czekajcie, a co to było? Tarcza ochronna? Art, kurde. Masz, gościu. Chcesz jeszcze? No. Tylko się odsłoń. No, czekam. No nie. Ciago skusz... Aha, dobra, to na zbroję w ogóle nie działa, nie? Elo. I unik. No i co? To... Wow! To tak można? Stary, to jest totalnie nielegalne. Dobra, masz, kurczę, o głowę go zetnijmy. Hehehe, co głupio ci? Mam nadzieję, że przynajmniej bardzo mocno, że tak. Oj. Oj, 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 oj.
Kto cię nauczył tak walczyć?
Wiedźmin, którego zabiłeś, Vesemir. Jeb, mu twarz pali.
Ja pierdzielę, stopił mu maskę na twarzy. Czy będzie wyglądał jak ten? Lord Vader? Darth Vader. Przepraszam, przepraszam fanów Gwiezdnych Wojen. Sam nim kiedyś byłem. A przynajmniej dalej jestem, część jeden sześć. Zarąbiste. Może poza jedynką, strasznie długa i nudna. Oj. No to będzie miażdżenie, co? Zabolało. Ale nie tak bardzo, jak ucieszyło me serce, że już tego typa więcej nie spotkamy. Ciri przyszła bez medalionów. Co, fajna kamera, nie? Gdzieście patrzyli? Pewnie tam, gdzie ja. Nie cool.
Udało się.
Bardzo nie cool.
Ledwie. Jak poszło na dole?
<laughs> Ledwie? To było całkiem proste.
Zabiłam tylko dwie wiedźmy. Jedna uciekła z medalionem Vesemira. Psia krew, jedyna pamiątka, jaka mi po nim została.
Dobrze, że tu przyjechaliśmy, pomściłaś Vesemira. Pomściłaś Vesemira, mieliśmy dużo szczęścia.
Pomściłaś Vesemira.
A Walach mówi, że tylko zemsta na zimno daje satysfakcję.
Doświadczenie.
Myli się. Teraz powinniśmy odnaleźć Eredina i zabić go. O czym myślisz?
Zastanawiam się, co powiedzieć Yennefer, jak już dotrzemy do Novigradu.
Zawsze mów jej prawdę. Ciekawe, czy Yennefer i Triss odnalazły czarodziejki z loży. Powinniśmy do nich dołączyć.
Tak, ruszajmy.
Tak, ruszajmy.
Cieszę się, że przyjechałeś tutaj ze mną. Dziękuję.
To też było zajebiście. Hicior, hicior. Fajna walka, fajna walka. Podobało mi się. Fajną zbroję miał ten gościu w ogóle. Ten, co jej... Czemu on jej przychodzi przez ciuchy?
Zbierajmy się.
No, chyba będą na nas trochę źli, że im zabiliśmy te panie lasu, co? Wątpię, żeby nas przywitali. O, ho, ho, siemanko.
Umarł.
Tak.
I dąb, i wiedźmy. To było wasze ostatnie święto.
A żołędzie?
Jakie żołędzie? Musicie obywać się bez nich.
Nie wiem, co z waszymi żołędziami.
Musicie nauczyć się żyć bez nich.
Albo zasadźcie nowe drzewo, nie?
To już nie jest ziemia niczyja, ani ziemia pań, tylko wasza.
Znaczy się, co mamy robić?
Zasadźcie dęby i będziecie mieli żołędzie.
Chodź, na nas już czas.
Radźcie sobie sami.
Dęby? Dąby? Dajcie znać w komentarzach.
Ale ten dąb ciągle tak wyglądał. Co wy gadacie, że uschnął, jak on ciągle tak wyglądał? Ja tu szedłem już z daleka, widziałem, że on tak wygląda. Tydzień później, wolne miasto Novigrad, Łysa Góra. Dobra, skoro już jesteśmy w Novigradzie, ja wam podziękuję bardzo za uwagę. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję oraz komentarz i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Siema!